Kayah zaśpiewa na Placu Zwycięstwa na finał obchodów 120. urodzin słupskiego ratusza. W niedzielę 4 lipca atrakcji nie zabraknie już od południa. To będzie pierwsza od wielu miesięcy impreza masowa w Słupsku.
Od godziny 11:45 aż do północy planujemy bardzo szczegółowy kalendarz. Będę gospodynią tego dnia, a postać pierwszego burmistrza miasta Słupska, jeszcze Stolpu, wcieli się Marcin Barnowski, pasjonat historii i znawca. A w trakcie będą zarówno występy Filharmonii Słupskiej, będzie spektakl teatralny Tęczy, będą walki bokserskie na placu Starego, placu oczywiście Zwycięstwa. Będzie koncert Stowarzyszenia PEK Powróćmy jak za dawnych lat, czyli dla każdego pokolenia będą oczywiście budki gastronomiczne, będą atrakcje dla dzieciaków. Gwiazdą wieczoru będzie Kayah i jej koncert odbędzie się między 21 a 22:30, a więc półtorej godziny bardzo energetycznej muzyki jej z zespołem.
Cały dzień.
Natomiast o 23 planujemy pokaz laserowy, tak zwany mapping na ścianie ratusza. Będzie to mapping historyczny pokazujący zarówno dzieje Słupska, jak i dzieje ratusza miejskiego.
A jeszcze w lipcu na Placu Zwycięstwa planowana jest kolejna duża impreza, tym razem z udziałem strongmanów. Uczestników zmagań w ramach Pucharu Polski oceniać będzie m.in. Mariusz Pudzianowski. To wydarzenie ma się odbyć 24 lipca.